Fotele są typu podmiejskiego i miejskiego, a pozostałe elementy są identyczne jak tutaj. Także to tym się różni klasa pierwsza od klasy drugiej, długościami i wielkość e, tym jest taka sama.
Mhm.
Tutaj mamy w dziesiątce klasie drugiej możemy zabrać na pokład około dziewięćdziesięciu pasażerów.
No, to, to, to sporo.
trzydzieści dwa na miejscach stojo-, siedzących, reszta miejsca stojące, plus osoba niepełnosprawna. E, także to jest w wersji dziesięciometrowej. I tak to wygląda jak tutaj. Deska, miejsce pracy kierowcy, nowoczesne, nowa deska, miejsce pracy kierowcy, tablice, przód, bok, tył, monitoring, jeżeli sobie klient życzy, nie ma najmniejszego problemu. Dwa rodzaje silników, tektor i kursor, w zależności od mocy, czyli trzysta dwadzieścia koni bądź trzysta sześćdziesiąt koni. Tutaj mamy ten mocniejszy silnik, trzysta sześćdziesięciokonny. Jeżeli chodzi o ko-, koszty eksploatacyjne, to panowie burmistrzowie powiem w ten sposób, że takie autobusy jeżdżą w Rzeszowie w cyklu mieszanym, czyli miejsko-podmiejskim, głównie w komunikacji miejskiej.
Mhm.
Jeździ tam trzydzieści dziewięć autobusów w komunikacji miejskiej i zużycie paliwa, mam świeżą rozpiskę, jest w granicach od dwudziestu jeden litrów do dwudziestu siedmiu, w zależności od kierowcy, jaki jeździ.
No wiadomo.
A autobusy te klasy midi, czyli tą klasę, klasę niższą, prawda, te osiem, dziewięć do dziewięciu metrów.
My takich autobusów nie mamy, mamy tylko autobusy osiem przecinek siedem metra.
Nie macie. osiem, siedem, no, no to w tej klasie
Tak, takie,
No, no, no.
midi, no nie?
takie, takie, takie mamy też.
No. To jak, ile one pasażerów y, zabierają, nie pamięta pan?
Jeżeli chodzi o tego typu autobusy, <clears throat> to tam jest, e, ogólnie trzydzieści, trzydzieści osób.
trzydzieści osób.
trzydzieści osób. Ogólnie.
O dziesiątkę to my byśmy się mogli pokusić tutaj już.
No.
No.
Na dziesiątkę ile wchodzi?
Dziesiątkę? dziewięćdziesiąt. trzydzieści dwa jest miejsca siedzące, pozostałe miejsca stojące.
A, czyli dziesiątka, tak?
No tak?
Bo ten jest dłuższy.
To, to jest dwunastka, to jest dwunastka.
Ten, ten jest dwunastka, no.
Ja tylko przywiozłem dwunastkę,
Tak, tak, tak.
No
Nie, nie,
żeby Państwu pokazać.
tak, no.
rozumiemy oczywiście.
E, rozwiązanie wnętrza jest identyczne,
No, ale dziesiątka to już tak na tych do Rzyk, czy tam do Zagórnika, no nie, i Targanice.
tylko że mówię, dłuższy jest autobus.
Tak, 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 tak. No bo na, na, na te główne...
Waldek, no nie powiem, że jesteś taki.
No, czy nawet ta międzygminna, no nie?
No, a?
Wtedy mamy mniej miejsc tylko i wyłącznie, tym się różni.
Nawet do tych Wadowic. Mhm.
Konstrukcyjnie jest identyczny.
No, do Wadowic to taki nawet,
Tak,
Tam się chyba aż
no.
tak, tak.
nie, nie złamie się chyba tam po tych ich zakrętach.
Tam na, na rynku, tam przy tym, tam na placu Kościuszki tam się chyba nie złamie, no nie?
No. Tak.
Tam jest mały podmiot, dziesiątka tam wejdzie.
Ale dziesiątka spoko, nawet.
Dziesiątka naprawdę jeździ już po takich miejscach, przecież teraz bardzo <clears throat> dużo sprzedawaliśmy do urzędu gmin e, z tych funduszy zewnętrznych unijnych i oni właśnie
No.
Mhm.
wersję dziesięć i pół właśnie tak jak autobus szkolny. Tego typu autobusy niskowejściowe, ale
A paliwo jakie tam macie? Jaki, jaką gamę? Tam olej napędowy Euro sześć, no nie? Pewnie.
Euro sześć Step E już w tej chwili, wyższa,
Oho, ten tam wyższa troszkę. Mhm.
Mhm.
Step E, no i ta wersja może być również w C N G, e, może być również jako hybryda, może być również wodorowa.
C N G.
<laughs> Także rozwiązań jest kilka. Jesteśmy,
Ale wodorowe testujecie już, czy, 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 czy nie?
powiem szczerze tak, Iveco jako firma tak, na pewno robi to na rynki czeskie, rynki francuskie, rynki hiszpańskie, tak.
No. Aha.
Jeżeli chodzi o rynek polski, nie, na razie e, nie mamy tutaj na rynku polskim tej
Jeszcze nie.
No wodoru nie ma.
wersji.